Ale wydaje mi się, że my możemy zeskoczyć. <gasps> Kto to jest? Nie no, proszę cię, zostaw mnie! Zostaw mnie! <laughs> Jakimś cudem przed nim uciekliśmy! Roblox Rainbow Friends? Jest mega straszny!
Juniorski, uważaj, żeby Blue nie wskoczył ci do ubikacji, jak będziesz golić sobie stopy, lol.
Dziękuję ci bardzo serdecznie, Hubert Bogdan, Jason Kebang, Nikodem Zieliński, Szymon Tkacz, Venom za te 8 pięknych fanartów. Pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart.juniorski@gmail.com. No, siemanko, sztywanko, z tej strony Domi and welcome back to Rainbow Friends! Dokładnie, moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Robloxa, tym razem tryb Rainbow Friends podróbki. Zagramy jako cyjankowy i pokażę wam mega jumpscare'a. Żółty oraz czarny będą nas gonić w najnowszym chapterze.
I musimy mega przed nim uciekać.
Moi drodzy, jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest mega, oglądajcie koniecznie cały. Jeżeli chcecie więcej Robloxa na tym kanale, zostawcie koniecznie 2000 łapeczek w górę. Napisz koniecznie w komentarzu hashtag kolorowy, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w Rainbow Racers, czyli w pomieszczeniu, w którym to możemy użyć naszych go-kartów i możemy sobie jeździć oczywiście w oryginalnym Rainbow Friends. Natomiast tutaj są morfy. I tak jak wam powiedziałem, jest tutaj dosyć dużo ciekawych morfów. Na przykład mamy tutaj takiego Glamrock Blue z FNAFa. Bardzo ciekawy. Mamy oczywiście blue, green, orange, red. Mamy tutaj jakiegoś Booth Blue, Booth Green, ale ciekawie wygląda. Mamy tutaj żółtego, który nie pojawił się w prawdziwym Roblox Rainbow Friends, to znaczy pojawił się, ale jest taki troszeczkę inny. Moi drodzy, mamy też tutaj takiego czerwonego, który już jest tak jakby opętany. Mamy tutaj żółtego cyjankowego, który się przewrócił, nie wiadomo dlaczego. <laughs> Mamy też zielonego, który udaje właśnie jakąś tutaj maskotkę z FNAFa. Następny żółty, zielony, pomarańczowy i tak dalej. Moi drodzy, ja sobie kupię cyjankowego, ponieważ jak sami dobrze wiecie, cyjankowy jest to tak jakby najważniejsza chyba postać w Roblox Rainbow Friends, ponieważ jest nowa. Moi drodzy, ta postać kosztuje 299. Wystarczy nam na tyle robuxów, abyśmy zmogli go sobie kupić. O jest! O siema, siema! Ktoś tutaj dołączył do mnie, Silu! No dobra, ale kupiłem teraz tego cyjankowego, prawda? I gdzie on jest? Czy ja go muszę tutaj jakoś odblokować? Zostałem oskamowany. O jest! Dobra, jestem już nim. Moi drodzy, zamieniliśmy się właśnie w cyjankowego, który wygląda dosyć ciekawie. Zobaczcie w ogóle, jak on tak idzie i mam. Moi drodzy, mamy przeskok, czyli jump scare. Takie troszeczkę dziwne nazewnictwo, ale takie nazewnictwo, moi drodzy, w Roblox. Moi drodzy, przestraszymy teraz tutaj Silu. Wow! Oh my god! Jaki ten jumpscare był mega! Dobra, moi drodzy, jak sami widzicie, mamy tutaj Reda, więc ja tutaj go od razu przestraszę. Uuu.
Ale, a ciekawe, czy można nacisnąć kilka razy na jumpscare i wtedy on się powiela? <laughs> No jak sami widzicie, on się powiela. Okej, aż się pomarańczowy, moi drodzy, przestraszył. Mamy tutaj, moi drodzy, Silu, którego też przestraszymy. Dostał jakiegoś jumpscare'a. Mamy tutaj też Purple Guy, który się nagle pojawił. Moi drodzy, idziemy tutaj zobaczyć, czy my przypadkiem znajdziemy jeszcze jakieś morfy w tej gierce, ponieważ wydaje mi się, że my możemy tutaj tak jakby szukać, znajdywać i... O, widzicie, mamy tutaj na przykład jakiegoś zdobądź odznakę. Moi drodzy, zbieramy teraz tutaj zielonego i możemy się za niego przebrać. Wchodzimy teraz tutaj i jak sami widzicie, znajdujemy się w posiadłości Blue. Czy ja mogę zdobyć tego Blue? Ponieważ on jest dosyć ciekawy. Nie, możemy mu dać tylko i wyłącznie jumpscare'a, ale mamy tutaj też takiego, okej? Więc ja sobie go wezmę. Żółty 2. Może za chwileczkę wam tutaj pokażę, jak te postaci też wyglądają, ale póki co jako cyjankowy chodzimy i szukamy kolejnych potworeksów. Czy ja mogę sobie tutaj jakoś do góry wskoczyć? Nie, niestety się nie da wskoczyć, ale moi drodzy, idziemy dalej. Mamy tutaj ogród, czyli wydaje mi się, że to jest tam, gdzie my jechaliśmy tym takim ala pociągiem, tymi takimi szynami i uciekaliśmy właśnie od postaci z Roblox Rainbow Friends. My co prawda musimy iść tutaj, ogród, ale tutaj pojawił się Blue, bo jak sami widzicie, mamy tutaj właśnie te takie główki i czy ja mogę jakoś tam wejść, przedostać się, zdobyć jakiegoś morfa? Niestety niczego tutaj nie ma. Dobra, idziemy, moi drodzy, do ogrodu. Czy my tutaj coś ciekawego znajdziemy? Patrzcie, wchodzimy sobie tu i ja mam nadzieję, że za chwileczkę zdobędziemy kolejnego morfa, bo ja bym chciał zdobyć na przykład tego koszmarnego zielonego, zamiast go kupować. Moi drodzy, mamy tutaj exit, ale jak sami widzicie, do exit się tutaj wejść nie da, więc ja szybko pójdę po schodach na górę. I jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w pomieszczeniu, w którym to też jeździliśmy sobie właśnie tym takim wagonikiem. I to już jest chyba koniec, ponieważ mamy tutaj jeszcze jedną odznakę. I jest to fioletowy. Czy to jest teleporter jakiś? Czy my się możemy tutaj telepiernąć? Niestety nie. Ale mamy też, moi drodzy, tutaj teleportację. Mamy karnawał, więc wydaje mi się, że ja tutaj to nie działa. Pomarańczowa jaskinia, moi drodzy, to tutaj nic nie działa. Lobby, strefa podkładki, labirynt. No niestety tutaj mamy też sklep, możemy tutaj sobie co prawda pokupować jakiegoś Speed Coila, Speed Orange, ale jak sami widzicie, to już jest koniec, więc ja się teraz cofnę i zamienimy się, moi drodzy, w kolejną postać. No i jesteśmy. Kogo my tutaj zdobyliśmy? Mamy, moi drodzy, fioletowego, ale muszę go kupić? Nie no, muszę chyba kliknąć tutaj w morfy i powinniśmy mieć te wszystkie postacie odblokowane. Niestety nie mamy tych postaci, ale no zdobywaliśmy chyba też zielonego. Musimy go kupić, a ten żółty? No też... O, tutaj do góry się da jakoś dostać jeszcze. Musimy wejść chyba tutaj w exit.
Kocham cię, juniorku.
Ja ciebie też kocham! No, moi drodzy, jeżeli chcecie, aby Elza mówiła jakiś nowy zwrot, pamiętajcie, że co tydzień wybieramy 2-3 zwroty dla Elzy, jak i dla Shreka, który gdzieś tam w oddali stoi.
Aha, okej.
Dobra, my możemy sobie wejść tutaj i tutaj powinniśmy zdobyć kolejną postać, widzicie? Ona jest tutaj. Kto to jest? Zdobądź odznakę.
Blushi. No ale my nie mamy tych morfów. Dobra, jesteśmy. Odblokowałem jakimś cudem tą postać, którą zdobyliśmy. Zobaczcie w ogóle, że ona tutaj z tyłu na głowie ma Blues Rainbow Friends. I wygląda dosyć ciekawie. No on wygląda tak jakby troszeczkę Freddy? Wydaje mi się, że też tego odblokowaliśmy. Widzicie? Mamy! Mamy go! My tutaj, co prawda, go musimy kupić, bo coś się tutaj zbugowało, ale zobaczcie w ogóle, jak on wygląda. Jaki on ma jump... Jaki ciekawy jumpscare. A jeszcze wam pokażę tego jumpscare'a od żółtego. Spójrzcie na to. Ona tak jakby łapie cię do środka, do brzucha, jak Queen Bouncelia z Garten of Banban. Mamy jeszcze fioletowego, ja go sobie tutaj kliknę i co prawda musimy go kupić, ale go zdobyliśmy, dlatego mogę się w niego zamienić. No i fioletowy wygląda dosyć ciekawie, ponieważ jak sami dobrze wiecie, w Rainbow Friends Chapter 1 mieliśmy tylko i wyłącznie oczka oraz ręce, a w Garten of Banban Chapter 2 mamy ręce, które nas próbują złapać. Jaki jest jumpscare? Ciekawy. Jesteśmy właśnie w miejscu, w którym to Purple nas atakuje, czyli też fioletowy. Ja jestem ciekawy, czy jak my wyjdziemy tutaj do Amusement Park, to moi drodzy, mamy tutaj jakiegoś... O, możemy grać jako Blue. Zdobyliśmy żółty niebieski. Nie wiem w ogóle, co to oznacza, ale mamy żółty niebieski. No i moi drodzy, gdzieś tutaj powinno być więcej tych wszystkich morfów. O, mamy tutaj tego Blue! Spójrzcie na to! Okej, mamy niebieski koszmar. Ja już się tutaj szybko w niego zamieniam. Spójrzcie, Nightmare Blue. O, jak on wygląda! Masakra, muszę wam powiedzieć. To jest naprawdę koszmarny Blue, który zamienia się w jakiegoś Nemezisa, w jakiegoś zombiaka. Ja jestem ciekawy, jaki on ma jumpscare. Muszę wam powiedzieć, że dosyć potężny jumpscare. Moi drodzy, z racji tego, iż bardzo wiele gierek się pojawia na temat Roblox Rainbow Friends, mamy na przykład tęczowi przyjaciele, ale źli, czyli but bad. Wydaje mi się, że to może być dosyć ciekawe. No jesteśmy, zobaczcie, <laughs> jak ten Blue wygląda! Dobra, pociśniemy sobie może tutaj. Wydaje mi się, że wiecie, gdzie my teraz jesteśmy? Tu jest w ogóle missing, czyli poszukiwany. If you have information, please contact. Max, on się nazywa Max i ma 16 lat. W ogóle tam było napisane, że on ma blond włosy, a ma po prostu normalne. Moi drodzy, musimy tutaj zbierać jakieś żetoniki. Nie wiadomo też dlaczego. Jak w Murder Mystery, jak sami widzicie, możemy sobie wejść tu, możemy też wpisać jakieś kody, ale mi się wydaje właśnie, że to jest... O, widzicie, mamy tutaj jakąś taką paczuszkę, którą pewnie musimy zanieść do teatru, jak miało to miejsce właśnie w Roblox Rainbow Friends Chapter 1. Jak sami widzicie, to naprawdę jest but bad, czyli złe Roblox Rainbow Friends, ponieważ tutaj w ogóle nie ma żadnych... Co tutaj robi Dev? Co tutaj robi Dev? Zdobyliśmy coś! Piętro drugie award! Możemy też oczywiście przejść tutaj i gdzieś za chwileczkę powinien być teatr, do którego musimy odkładać właśnie te wszystkie paczuszki. Like gra dla większej aktualizacji, ale wydaje mi się, że my możemy zeskoczyć. <gasps> Kto to jest? To był jakiś Blue, który mnie zjadł! Ja muszę raz jeszcze szybko do niego pójść. Wydaje mi się, że on jest gdzieś tutaj na dole. Bo my tutaj sobie zeskoczyliśmy i on gdzieś nam tutaj dał potężnego jumpscare'a, jak sami widzieliście. Ale niestety jego tutaj nigdzie nie ma, więc gdzie on jest? On jest w jakiejś innej no... <gasps> Jest i on! Oh my god! Silu, uciekaj! Silu, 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 uciekaj! Ja jestem ciekawy, czy się możemy schować do szafeczki. Nie da się. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Silu, uciekaj, bo cię Blue zje! Blue, który wygląda dosyć wspaniale. O nie, ślepy zaułek, koniec gry. Wydaje mi się, że możemy uciec sobie tędy i za chwileczkę. Co tu się teraz dzieje? Dlaczego to jest tak wszystko do góry nogami? O nie! Gdzieś znowu spadliśmy. Tu jest kolejny Blue. Tu jest teatr! On mnie złapie. Dobra, wchodzimy tu szybciutko. Ja jestem w ogóle ciekawy, czy będzie gdzieś rozdział drugi. Ciekawe, czy gdzieś tutaj będzie zielony. Moi drodzy, udało nam się uciec przed dziwnymi Blue. I jak sami widzicie, mamy tutaj już odłożone te wszystkie paczuszki, ponieważ je znaleźliśmy. Co my tutaj jeszcze ciekawego znajdziemy? Ja może pójdę do Orange, który znajduje się u góry. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest Orange. On powinien być tu, ale jak sami widzicie, nie ma tam wejścia, ponieważ twórca tak jakby nie zrobił wszystkiego, tylko zrobił tak kilka części. Moi drodzy, lecimy na kolejną gierkę. Rozdział Rainbow Friends 2 2, wersja druga, fanmade by Leo Games. Ta gierka została odwiedzona 8,7 miliona razy i ma dosyć, no, więcej łapek w górę niżeli w dół. To może być mega. Dobra, jak sami widzicie, mamy tutaj rozdział drugi. Musimy oczywiście wejść do autobusiku. Ktoś już nas tutaj woła. W ogóle jest też rozdział trzeci, spójrzcie. Jedziemy. <laughs> Wygląda to jak w chapterze pierwszym, mimo że weszliśmy do chapteru drugiego. No i co dalej? Jedzie sobie tutaj autobusik i mamy Reda. Czekałem na ciebie. Okej, ale ja bym chciał chapter drugi, a nie chapter pierwszy. Wygląda na to, że dziwny świat został... Jaki? Zniszczony? Sami włączmy zasilanie. Ej, bo coś tu jest... Co się stało? Ktoś przede mną stoi. Przełączmy wszystkie przełączniki zasilania, aby ponownie <laughs> Nie, to nie jest dokończone! Dobra, moi drodzy, ciśniemy dalej. Zobaczcie, że Silu tutaj też jest. I co my tutaj musimy zrobić? Mamy latarkę, możemy wejść tutaj do ubikacji, sypać jakieś przedmiot. <gasps> Idzie! O nie! Idzie! Idzie żółty! Odwróć! Co mam odwrócić? Coś tam było napisane, że musimy odwrócić, ale dokładnie nie wiem co. Czekajcie, czy ja muszę... Nie no, coś odwróciłem i widzicie? Oh my god! Mobelsi has died! Czyli... Oh my god! On się teraz na mnie skupił, prawda? On się teraz na mnie skupił, prawda? O nie, on chyba tędy wyjdzie. Ja muszę szybko przed nim uciekać. On w ogóle nie wie, co się dzieje. On się tam zbugował! Moi drodzy, wejdźmy może tutaj. W ogóle kojarzy mi się to, wiecie z czym? Kojarzy mi się to... Patrzcie, no odwróć. Kojarzy mi się to wszystko z Piggy, gdzie byliśmy w cyrku u pana Ziemniaka. A, i tutaj musimy te przełączniki, okej, czy jeszcze 6 przełączników musimy znaleźć. O nie, idzie żółty, on mnie złapie!
Dobra, odwróciliśmy kolej. On mnie teraz złapie. Nie no, proszę cię, zostaw mnie. Zostaw mnie! <laughs> Jakimś cudem przed nim uciekliśmy! Tu jest kolejny przełącznik, ale on już chyba przełączony, został nam tylko i wyłącznie jeden. Możliwe, że on będzie tutaj. A widzę, tu się podświetlił. Dobra, ciśniemy, dawaj, dawaj, dawaj. Silu też tutaj biegnie. Kto będzie pierwszy? Ja czy Silu? Silu będzie pierwszy. Dobra, moi drodzy, udało nam się. Mamy teraz tutaj coś A, że załączyliśmy światła wszędzie, okej. Zobaczcie w ogóle, jaka tutaj ta mapa jest zdetalizowana, czyli że tutaj jest bardzo dużo wszystko jest fajnie rozmieszczone. Wszędzie rozrzucone żetony, zbierzmy je. Moi drodzy, zbieramy teraz żetoniksy. Nawet nie zauważyli żółtego, jak to nie? No przecież on mnie teraz mega atakował. W porządku. Pomarańczowy. Pomarańczowego teraz gościu wypuszcza. O nie. 20 żetoniksów musimy zebrać. Ja jestem ciekawy, jak ten pomarańczowy... Jest, idzie, dobra. Ale on nie jest pomarańczowy, on jest czarny! Dlaczego? On jest o wiele chyba szybszy niżeli ja. Spójrzcie, on za nami idzie, jak on creepy wygląda. To jemu tak jakby tekstury... <laughs> Jemu tekstur brakuje! Te żetony są naprawdę wszędzie rozłożone. Widzicie, mamy już 16, tu jest gdzieś kolejny. 17, jeszcze tylko i wyłącznie 3. A kysz, odejdźcie ode mnie, patrzcie, wszyscy <laughs> mnie gonią. Zbierajcie te żetony, póki oni mnie gonią. Widzę tam ostatni żetonik i jakiś człowiek już po niego biegnie. Moi drodzy, udało nam się. Czy ktoś jeszcze widział żółty i czarny? To miał być pomarańczowy, a jest czarny. Nie znowu. Okej. Zróbmy pułapkę. Jaką pułapkę musimy teraz zrobić? Wykopmy dziurę w ziemi, żeby mogli wpaść. Musimy zebrać łopaty. Naprawdę trzeba teraz łopaty zbierać? Co oni planują, powiedział Red. 15 łopat musimy zebrać, naprawdę? O nie, ktoś <laughs> umarł. Ktoś umarł od czarnego. Ktoś jeszcze umarł. Mark 99 Top has died. Jeszcze tylko chyba ja i Silu zostaliśmy.
5 minutes later.
Ostatnia, dobra, jest, mamy. O, <laughs> wlecieli do dziury. Mamy ich! Uciekajmy i wracajmy do szkoły. Czy to już jest koniec? Ktoś opróżnił gaz w autobusie, to był na pewno Red. Musi tu być trochę puszek z gazem. Moi drodzy, musimy teraz zbierać puszki z gazem. Czekaj, gdzie oni poszli? O nie, oni się znowu uwolnili. Uciekli! Czy ja mogę wlecieć do tej pułapki? Nie, nie da <laughs> się. To jest po prostu jakaś makieta. Muszę wam powiedzieć, że 15 kanistrów z gazem to jest około mnóstwo i ten autobus naprawdę potrzebuje bardzo dużo paliwa, ponieważ w jednym takim znajduje się 5 litrów. No więc musimy aż 70 litrów gazu, bądź też benzyny zebrać. Ostatni gaz jest tutaj i wtedy możemy uciec. Jak sami widzicie, żółty goni Silu. Udało się, wyjechaliśmy, moi drodzy, stąd. Brawo, brawo. I stoi Red. Nie uciekniesz ode Czemu tutaj tak jakby teksty ucina? You survived chapter... To był chapter drugi! Komentarze dnia, komentujcie koniecznie moje filmy, a być może twój najśmieszniejszy pojawi się na odcinku. Lista wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Widzimy się na następnym filmie. Na razie, dzięki, cześć!